I jesteśmy jakby po części Polakami, po części nie takimi Polakami jak w Polsce są Polacy, ale też nie Litwinami, więc to trzeba było, każdy sobie musiał w głowie poukładać. I to z różnym skutkiem ludzie sobie poukładali. Jestem Polką od dziada pradziada, urodzoną na Litwie, czyli moi rodzice są Polakami. Mama urodziła się 40 km od Wilna, na Wileńszczyźnie, między Niemenczynem a Bujwidzami. I rodzice mojej mamy, czyli moi dziadkowie, mówili po polsku gwarą, ale ta gwara była bardzo zbliżona do polszczyzny takiej w miarę literackiej. Natomiast tato się urodził 170 km od Wilna, to już między granicą litewską, białoruską a łotewską. Też dziadkowie ze strony taty są, znaczy byli Polakami, ale oni mówili taką gwarą, że ja prawie nic nie rozumiałam. Tam było bardzo dużo naleciałości białoruskich, ale też litewskich. Polacy na Litwie troszeczkę się różnią od Polaków w Polsce, jeżeli chodzi o temperament, mentalność, może poczucie humoru i tak dalej, no bo to wpływa i geografia, i historia, ale też no oczywiście nie jesteśmy Litwinami, czyli różnimy się od Litwinów, czyli jesteśmy między takim <laughs> młotem a kowadłem, ale ja szukam w tym plusów. Myślę, że przez to, nie wiem, nasza historia, nasza mentalność i tak dalej, nasza kultura jest nawet bogatsza, bo czerpiemy i z polskości, i z litewskości. Bardzo nie lubię, kiedy ktoś Polaków na Litwie nazywa tutejszymi. I też nie lubię, kiedy niektórzy Polacy miejscowi, czyli wileńscy, podwileńscy, sami siebie tutejszymi nazywają albo mówią, że a ja człowiek tutejszy, gadam po prostemu. Czyli posługuje się językiem takim prostym, niby gwara, niby mieszanina różnych języków. I ta mieszanina języków, którą często Polacy na Litwie się posługują, to jest, ja to nazywam może trochę obraźliwie, ale bełkotem językowym, bo w tej mieszaninie języka polskiego, rosyjskiego, białoruskiego, trochę litewskiego i jeszcze jakiś, domieszka polszczyzny jest chyba najmniejsza, jest minimalna, co nie jest fajne. Na początku lat 90., kiedy Litwa odzyskała niepodległość, ja, ale też z obserwacji wynika, że wielu innych Polaków na Litwie naprawdę byliśmy zakompleksieni, bo nie znaliśmy dobrze polskiego. W Polsce nas traktowano i nazywano jako ruskich, a to jest jeszcze bardziej obraźliwe niż tutejszy, czyli bez rodu, bez plemienia, a tu jeszcze ruski, chociaż jest Polakiem. Litwini nie wiedzieli, co o nas myśleć, tak? Czy jesteśmy lojalni wobec Litwy, czy nie jesteśmy, bo były podzielone różne zdania też wśród Polaków samych, więc litewskiego też dobrze nie znaliśmy. W żadnym języku nie mówiliśmy dobrze i trzeba było tych języków, a przede wszystkim swojego ojczystego, na dobrym poziomie się nauczyć.
W tamtych czasach, w latach 90., nawet czasami na ulicach dało się słyszeć jakieś komentarze. A, to wy Polacy jedźcie do swojej Warszawy, jedźcie do swojej Polski, a Warszawa nie jest nasza, Wilno jest nasze. To wszystko mnie bardzo bolało, bardzo obrażało. Uznałam, że muszę poznać siebie i zrozumieć, kim ja jestem jako Polka na Litwie. Czy jestem tu na swoim, czy zajmuję czyjeś miejsce, czy mam się wynosić do Polski, czy tu jest moja ojczyzna i ja mam być szanowana tu. I dlatego poszłam na studia historyczne, ukończyłam je. Moim kierunkiem, moim tematem badań była historia stosunków polsko-litewskich, takich najtrudniejszych, które dotychczas nie są do końca wyjaśnione, które powodują różne konflikty albo animozje. I sobie kaszę w głowie poukładałam, co tu robią Polacy, co Litwini, kto komu Wilno zabrał i kto <laughs> ma prawo narzucać zdanie albo nie ma. Obywatele Litwy nie mogą mieć podwójnego obywatelstwa, czyli jesteśmy Polakami, obywatelami Litwy. Czyli dla mnie nie Polska jest ojczyzną, bo z Polski nie wyjechałam, ani moi rodzice z Polski nie wyjechali, ani dziadkowie, pradziadkowie, tylko wszyscy moi przodkowie, w tym ja urodzeni, jesteśmy tutaj, na Litwie. Czyli Litwa jest moją ojczyzną, jest dla mnie bardzo ważna i sprawy jak polskie, tak litewskie są dla mnie bardzo ważne. 16 lutego mamy Dzień Niepodległości Litwy i od wielu lat obchodzę to święto niepodległości jak święto niepodległości Polski. Tak? Dwa święta niepodległości są dla mnie równoważne. Te sprawy, kim jesteś, skąd się wywodzisz, jaka jest twoja genealogia, to jest ważne. Nie mówię, że trzeba się tylko na tym skoncentrować, bo nie. Ważniejszy jest człowiek w człowieku, a nie to, jak... No nie wybiera przecież swojej narodowości, jaki się urodził, w jakiej rodzinie, jak był wychowany, ochrzczony czy nieochrzczony, no to tak już jest. Ale osoba dorosła no ma być jednak świadoma swoich korzeni i tego, gdzie jest, po co jest na tym świecie i jakim językiem się posługuje, bo to wpływa na mentalność, na wartości, tak uważam.